Witam, trzynastego maja dwa tysiące czternastego. Wysyłka gołębi linii Wyżymacze, jaskółki i Vervoorty do czołowego hodowcy w Polsce. Tutaj przygotowałem klatki transportowe. Klatki z New Zealand można zakupić. To jest w cenie dziesięć złotych sztuka. Uchylne wieczko. Do środka stosuję krokiety, yy, krokiety trocinowe, które mają za, za zadanie wchłonąć wilgoć, żeby gołębie miały komfort w czasie transportu. Tutaj dla kolegi Janusza przygotowałem dziesięć młodych. Tu jako wzorcowego tylko pokażę jednego Stichelbauta, linia poprzez Heinza Fulgoniego, Marcela Desmeta, wzorcowy gołąb, kolor ciemno brudny siwy, z kapitalnym dekalaż. Gołąbek ten już wśród młodych wyróżnia się, pierwszy wyszedł na wylot. To świadczy o jego zainteresowaniu otoczeniem. Ogonek podnosi do góry, to świadczy o dobrej muskulaturze. Niech on sobie tutaj wzorcowo siedzi. Ja będę po kolei teraz wkładać gołąbki dla kolegi Janusza. Przy okazji coś opowiem. Oczywiście przede wszystkim Vervoorty. Flor Vervoort, również muskulatura bardzo dobra. Gołąbek siedem pięć jeden z kapitalnym dekalaż, główka typu Jansen, ponieważ gołębie Flora Vervoorta wywodzą się z gołębi Jansen. Tutaj z cech charakterystycznych, gdzieniegdzie białe piórko, strzałka przy oko, no piękny samczyk, muskulatura, wiązanie bez zarzutu. Tutaj również od czasu do czasu będzie niebiesko nakrapiany. Również wśród gołębi Flora Vervoorta takie się zdarzają, aczkolwiek w mojej hodowli większość gołębi jest yy, niebieskich, takie jak ten, lekko paski mamazane, to też jest cecha gołębi Jansen. Gołębie typowi sprinterzy na krótki, średni dystans. Pierwotnie Flor Vervoort specjalizował się na krótkich dystansach, potem po gołębiu Burżmenie przeskoczył na loty ze średnich dystansów. Tak więc tutaj już sześć gołąbków załadowałem. Tradycyjnie przy większym zakupie daję coś gratis. Tu kolega Janusz zakupił dziesięć młodych. W tym układzie dorzucę mu dwa gołąbki gratis, żeby miał satysfakcję z lotowania. Tutaj dorzucamy, o,